Siemanko, witam wszystkich. Chciałem wam dzisiaj pokazać i opowiedzieć trochę o moim ogrodzie. Jak go uprawiam tak trochę permakulturowo, to jak to niektórzy nazywają to, ten system uprawy roślin, czyli no, praktycznie nic nie robię z tym, wszystko naturalnie, nie nawożę. I to naprawdę nie nawożę niczym i zostawiam praktycznie no, to, co mogę na zimę, więc tu macie przykład w grzędzie. Takie deski, to chyba wiecie, skrzynie desk-, takie drewniane porobiłem i mam w tym posadzone pory. To jest jeszcze nie przyplewione, bo to dopiero start po zimie, się będę zajmował tym ogrodem, ale w sumie też rośliny, które w permakulturze rosną między tymi roślinami, tak jak tutaj widzicie, trawa wyrasta gdzieś tam z pomiędzy. Ona na jedno jest pożyteczna, bo blokuje promienie słoneczne i utrzymuje bardziej wilgoć i nie wypala substancji odżywczych z ziemi. Więc to nie jest w permakulturze jakiś tam błąd. Więc takie, takie rośliny, uprawa roślin między tymi naszymi, które chcemy uprawiać, yy, tak jakby ziele, tak? Utrzymujące ziele, nie wiem jak to wam powiedzieć, no wiecie, o co chodzi. Nie jest błędem w permakulturze. Znaczy, nie do końca jest błędem, o tak powiem, bo to też raz ktoś może napisać, że, że wcale nie, ale, no ale nie jest tak, to nie jest wcale ten. Widzicie, że pory są bardzo ładne, grube i to są z tamtego roku pory. Ja nawet bym wam pokazał, następnym razem wam pokażę, jak je w ogóle wycinam, bo ja porów stąd nie wykopuję. Ja je po prostu ucinam górną część, od korzenia co roku odbija nowy pęd. O to jest na przykład, widzicie, dwa koło siebie są, bo był ścięty w zeszłym roku i on odbija i w przyszłym roku będzie albo na jesień w tym roku, albo w przyszłym roku na wiosnę, bo to całą zimę sobie tutaj są, więc ja mogę całą zimę sobie świeże pory zrywać. Ja je po prostu ścinam znowu i te pory są tutaj już trzeci rok. I zobaczcie, one nie są wcale takie małe, są normalne grube pory i bez nawozu. Zobaczcie. Te trochę urosną i pójdą do ścięcia, do wykopania tak zwanego. Więc tyle z porami. Pokażę wam coś jeszcze bardzo ciekawego. Zobaczcie, co tutaj rośnie. Widzicie? Posiałem już rzodkiewkę końcem marca. Pewnie między dwudziestym piątym, gdzieś koło dwudziestego piątego marca. Posiałem rzodkiewkę i widzicie, że już ładnie pokiełkowała. W ogóle tak stwierdziłem, że posieję kawałek ogrodu. No i efekty widać. Są rośliny, które kiełkują. Tu, tutaj. I to nie są chwasty, to są przeze mnie posiane rośliny.
W rządce. Ta ziemia tutaj, która była, została tylko wyplewiona z zielska. Teraz tu wszystko to posiałem i jak wszystko pokiełkuję, będę obkładał skoszoną trawą. W ten sposób robię ogród. W miejscach, w których są rzędy, sadzę, wkładam patyczki. Tutaj również jest posadzona, nie pamiętam, to chyba też zwykła, a bo to jest podłużna rzodkiewka. Widzicie, skiełkowała, była sadzona jakieś, nie wiem, dwa tygodnie temu, może trochę więcej. Więc jak na taki czas, na takie chłody, no to powiem wam, że już jest nieźle. Zobaczymy, jak będzie z plonem i ze zbiorem tego, czy dość wcześniej będzie można zebrać, czy wcześniej niż ogólnie mm, po posadzeniu tych, tych, tych w cieplejsze dni, czy będzie mniej więcej tego samego czasu do zbiorów gotowa, tak? Ale myślę, że może wcześniej. No teraz lecimy dalej. Bo zobaczcie, tu najcieka- najciekawszą rzeczą właśnie tu jest oto. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie? Tak mniej więcej obkładam te rośliny moje, które pokiełkowały. Widzicie, co pokiełkowało? Nie wiem, czy widzicie, czy wiecie, co to jest. To jest groch. Tak, posadziłem wtedy też groch. Groch cukrowy i groch zwykły. Nie pamiętam, który jest który, teraz nie zauważę, nie zwrócę uwagi. Znaczy, znaczy nie, nie widać tego, tak? Będzie wiadomo, jak już będą gotowe stronki. Tu jest jeden, a tam jest drugi. Ten jeszcze nie skiełkował się całkowicie. Jest mniej więcej też miejscami, głównie tam. Widać cztery sztuki, czy dwie? Nie, cztery. A nie, i tutaj więcej. Dobra, nie, pokiełkowało. Siedem sztuk ja widzę. Więc tam jest cukrowy pewnie. Cukrowy może być mniej odporny na chłód. A to jest zwykły groch. I widzicie, normalnie pokiełkował groch. Był sadzony tak samo, końcem marca. Fakt, że w tym roku jest w miarę ta zima, znaczy zima, wiosna, nie jest taka aż mroźna, bo chłodna jest, ale nie jest mroźna. Jest dużo deszczu, więc też to na jedno sprzyja, bo rośliny mają cały czas wilgoć. Nie ma te, tego deszczu aż przesadnie jakoś, ale wystarczająco. Dzięki temu właśnie zobaczcie, groszek mógł sobie śmiało wyrosnąć. Ja właśnie tutaj mam, o, tam trawę, trochę miskantu. Tu jest słoma ze strzechy, stara jeszcze jakieś poznajdowałem w stodole. I mogłem sobie poobkładać. Tak w ten sposób właśnie obkładam, wtedy tak. Nie wiem, czy wam tu już mówiłem, czy nie, mi się wydaje, że mówiłem, ale jest w ten sposób, że tu gdzie obłożę, trzyma wilgoć.
Trzyma wilgoć. A tutaj w rządku rośnie sobie groszek, czy jakakolwiek inna roślina i wtedy yy, nie zabiera słońca, światła i, i w ogóle, no wiecie, o co chodzi. W rządku sobie rośnie, obkładamy naokoło trawą czy czymś, jako właśnie taką czymś organicznym. I tak, tutaj słońce nie wypala, tutaj sobie też, yy, tutaj wypala, ale dzięki temu, że wilgoć utrzymuje po boku, więc korzenie mają gdzieś tam dojście, żeby w den, ale tutaj też nie rośnie tak to zielsko, a jeżeli urośnie, to wtedy wyrywamy. A tutaj przy tym, że jest zakryta ziemia, nie ma dostępu światła, w ogóle nie rośnie ziele. Naprawdę bardzo rzadko jest tak, że rośnie ziele, więc są dwa plusy. Jest po pierwsze, tu jest kciuk, po pierwsze mamy wilgoć utrzymaną, stałą, a po drugie jest plus, że nie rośnie nam zielsko. Mamy problem z chwastami rozwiązany. Więc to są dwa plusy właśnie tego, żeby ściółkować między roślinami uprawianymi. Więc tak to u mnie wygląda. Jeszcze tu posiałem też i cebulę. I to chyba... Nie, to nie jest cebula. Dobra, nie pokażę wam. Cebula może jeszcze nie zeszła. Też pora sadziłem, siałem znaczy. A tutaj sadziłem cebulę. O. Tutaj cebulkę posadziłem, dymkę. Już też wzeszła, dwa rządki. Więc no, ogród się już tam jakoś tam startuje, tak? Tam stary zeszłoroczny szczypior. Więc bez problemu. Jeszcze jedną wam ciekawostkę pokażę. Jedną, a nawet dwie, bo tutaj jest jedna ciekawostka, czyli pietruszka została. Seler też został na zimę i sobie rośnie. Zobaczcie, jakie bulwy. Tak na taki ogrodowy seler nie są małe. Więc seler też został. Przezimował. I najważniejsze co? Najważniejsze to, że przeżyła mi brukselka. I to już drugi rok z kolei przeżyła mi brukselkę. Ja zbierałem teraz gdzieś końcem lutego, początkiem marca jeszcze ostatnie zbiory swojej brukselki. Po prostu na tych pędach, o tutaj rosły do tej pory brukselki. Znaczy nawet tu widać. Widzicie? Może jak dostanie ciepła, tylko że wątpię, bo tu już ta łodyga jest uszkodzona. Została złamana, ale jak one są nieuszkodzone, to ja nawet w styczniu, w grudniu zrywałem swoje brukselki. I przy tych właśnie wysokich mrozach, po tych mrozach również może dało się je zrywać. Widzicie, normalnie są brukselki małe. I one jakby tu możliwe, że miały dostęp do jakichś korzeni, tak żeby mogły to sobie jeszcze się rozwijać. Prawdopodobnie by dojrzały. Zastanawia mnie jedno. Tego jeszcze nigdy nie miałem, bo zawsze wszystkie wyrywałem.
Czyli te, wiecie, małe brukselki, kulki wszystkie zrywałem, a tutaj zostały, te kilka kulek zostało. I zobaczcie, one się rozwinęły w ten sposób. Zastanawia mnie to, czy teraz one spod tych liści nie zaczną tworzyć małych znowu brukselek, czy pójdzie to jednak w system nasienny, w kwiat. Chciałbym, żeby to jednak tworzyło małe brukselki, no ale też jak będzie kwiatek, to będzie można zebrać swoje nasiona, które będą odporniejsze prawdopodobnie, no bo skoro ona przeżyła takie chłody, więc warto by było te nasiona sobie pozyskać z takiej sztuki. Ale zobaczcie, tu widać, że się nowe brukselki tworzą. To jest łodyga, która jest niezłamana, ona jest wyłożona tylko. Tu trochę przykopałem, może puści korzenie. Z tego co wiem, to potrafią brukselki puścić korzeń. I jak nie puści, to nie puści. I tu spod liści wytwarzają się nowe, młode owoce brukselki, tak zwane, można było tak powiedzieć. Tak samo tu, zobaczcie. Tworzą się małe brukselki. Więc zobaczymy. Tak to wygląda po zimie. Więc ja ten kącik sobie zostawię. Te kilka roślin, które przeżyły zimę na próbę. No seler to prawdopodobnie będzie zrywany, pietruszka to też. Cebula to też. No ale tutaj to sobie zostawię. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w sezonie. No powiedzcie, czy to nie wygląda fajnie? <laughs> Brukselka na... w kwietniu, żeby tak wyglądała po zimie. Dobra. To na tyle. Chciałem wam pokazać, co właśnie podziałało się u mnie w ogrodzie. Wszystko już startuje pięknie, więc do następnego. Cześć. Jak się podobało, łapka w górę, subskrybujcie. Piszcie, co chcecie, żebym nagrywał w komentarzach. A, jeszcze wam powiem odnośnie sadzonek. Będzie niedługo film faktycznie o tych sadzonkach, o wszystkim, co mam, bo mam tego dużo. Mam nawet y, trybulę ogrodową, jakby ktoś chciał sadzonki. Mam te wasabi. No mam dużo tych, szczególnie takich roślin, y, no ziołowych, można by to powiedzieć, bo i lubczyku, jakby ktoś chciał lubczyk. Mam gotowe duże, takie duże, naprawdę duże y, sadzonki lubczyku. Że jak się wsadzi to do ziemi, to masz od razu lubczyk taki, na który można korzystać, a nie czekasz z nasionka, czy tam z małej sadzoneczki gdzieś kupić w sklepie i z małej sadzonki będziecie czekać długo, a tutaj to naprawdę już grubi korzeń już, bo to stare, stare lubczyki to im się porozsiewały, porozrastały, ja po prostu ich mam mnóstwo. Jakby ktoś chciał lubczyk, to mogę taki lubczyk wykopać, zadoniczkować i on się ładnie ukorzeniają, więc bez problemu lubczyk mogę przesłać też. No i w sumie tyle. No, jakby ktoś chciał, to pisać. Filmik myślę, że następny będzie właśnie o tych roślinach, które będę mógł, że które mam do opchnięcia, które mam na zbyciu. Więc jakby ktoś chciał, to się odzywać. Dobra, na razie. Cześć.